Prokurator IPN ogłosił we wtorek w katowickim IPN zarzut Romanowi S., byłemu funkcjonariuszowi Milicji Obywatelskiej, który jest podejrzany m.in. o strzelanie w grudniu 1981 do protestujących górników kopalni Wujek. Prokurator wskazał, że jest to zbrodnia komunistyczna, będąca zbrodnią przeciwko ludzkości. Zarzut dotyczy tego, że 16 grudnia 1981 roku w Katowicach Roman S., jak podał prokurator Pozorski, będąc funkcjonariuszem państwa komunistycznego, członkiem plutonu specjalnego Pułku Manewrowego KW MO w Katowicach, działając wspólnie z innymi członkami tego plutonu, dopuścił się zbrodni komunistycznej stanowiącej zbrodnię przeciwko ludzkości. Zbrodnia ta, która nie ulega przedawnieniu, polegała, jak dodał prokurator, na stosowaniu represji i naruszaniu praw człowieka w ten sposób, że Roman S. wziął udział w pobiciu strajkujących górników kopalni Wujek i użył niebezpiecznego narzędzia w postaci broni palnej. Prokurator podał też, że Roman S. wraz z innymi członkami plutonu oddał strzały w kierunku pokrzywdzonych, narażając ich na bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty życia, ciężkiego uszczerbku na zdrowiu, w wyniku czego śmierć poniosło 9 osób, a 21 doznało obrażeń ciała. Podejrzany, któremu grozi 10 lat więzienia, nie przyznał się do zarzucanych czynów i odmówił składania wyjaśnień. Co myślisz o takiej ewentualnej karze? Przesada? Czy może górna granica jest dalej zbyt łagodna? Daj koniecznie znać w komentarzach oraz kliknij ten film, aby dowiedzieć się, co grozi polskim terrorystom. Cześć!